Witam Państwa serdecznie, z tej strony Mati Czołok. Widzicie, zmiana scenerii, w końcu jestem na chwilkę w domu przed kolejnym wyjazdem turniejowym. No i cóż, czas oczywiście wykorzystać ten czas, żeby skroić paru tutaj zawodników, także zapraszam. No i mamy potężne D4, zacznijmy od skoczka na F6. No i potężny London, kurczę, nasza tutaj broń, którą nieraz walczyliśmy. Zobaczymy, jak wyjdzie to od tej drugiej strony. Także gramy według mnie takiego gówniaka. Najgłówniejszy wariant, przeciwnik tak samo odpowiada ruchem najlepszym, skoczek D2. I teraz mamy opcję, można zagrać hetman B6, bardzo taki ruch teoretyczny po DC, hetman B2, wielkie dymy. Grałem tak wiele razy. Można zagrać, chyba tak zagramy goniec G4, ale można zagrać też E6. Myślę, że zdecydujemy się dzisiaj na system. No właśnie, który system się zdecydujemy? Bo jest tu no parę opcji. Nie wiem, który system wybrać. Dobra, wybierzmy dzisiaj goniec G4, następnym razem E6, jak coś. Czyli taki system, wyprowadzamy gońca, chcemy zamknąć łańcuch, wyprowadzić gońca, bardzo naturalny. Trzeba oczywiście uważać na jakiś hetman B4, hetman A4, kurczę, zawsze te ruchy, nie pamiętam jak się to gra, bo teraz właśnie nieprzyjemne i konie 5, i goniec tu, i goniec tu. Nigdy tego naprawdę nie pamiętam, czy tu się grało A6, o to jest wielkie pytanie. W niektórych wariantach zawsze kojarzę, jest albo A6, albo ten ruch skoczek D7, żeby zerwać to związanie, bo nie podoba mi się, żeby na to dopuścić. Kurczę, ja tyle razy to sprawdzałem, bo pamiętam, że jedynie hetman B3 to jest główny wariant, na co się gra właśnie hetman na C8. W tym momencie, kurczę, przyznam wam szczerze, nie pamiętam niestety, jak to leciało. Czekajcie, czy A6, czy właśnie nie A6? O, to jest wielkie pytanie. Czekajcie, sprawdzę, czy wszystko się nagrywa. Dobra, wszystko się nagrywa. Ok, jaki tutaj właśnie ruch by zagrać? A6, skoczek E5, może to skoczek D7, no nie wiem, kurczę. Jakby w końcu może jest to okazja, żeby się co nieco tego nauczyć. Nie wiem właśnie, czy tak, czy tak, kurczę. No A6, skoczek E5 trochę wkurzające. Tam był jakiś taki motyw, że po biciu hetman D7, ale to chyba nie tu. No, chyba skoczek D7 z bólem serca, nie jestem przekonany ani trochę. To jest problem, bo gdyby oczywiście przeciwnik nie zagrał tego, normalnie skończę rozwój, mogę stać najlepiej. Ok, więc goniec B5 na to. No, chyba wypada to obronić, czy hetmanem. Może i hetmanem. Kojarzę, że to była partia Gukesha z Fedosijewem, ale to chyba nie była ta kolejność. Dobra, tak zagram. No dobra, no i gramy, cóż, no gramy w szaszki.
Dobra, ale jest to świetna okazja, żebym w końcu ten wariant zapamiętał i ogarnął. Ok, przeciwnik chce zagrać C4. Myślę, że w ogóle nie wiem, czy dalej nie podążamy tą partią. Olimpiada 2023 Fedosijew Gukesh, może sprawdźcie później, może nawet ja sprawdzę, czy tak to było, bo coś podobnego kojarzę, że Gukesh właśnie w fantastyczny sposób właśnie jakoś tą parę gońców udało mu się zrealizować, ale nie jestem pewny, czy to było tak. Mam taki flashback, że było coś bardzo podobnego. Mogła to być ta pozycja naprawdę. Może nawet nagram dla Was filmik, jak chcecie, o tamtej partii, bo była naprawdę ona no, mega, mega pouczająca. Zobaczymy, czy to będzie tak. Dobra, wisi tu i tu, także mam chociaż na razie relatywnie proste decyzje. Ten goń jest bardzo silny. Myślę, że trzeba szanować parę gońców. Myślę, że zagram właśnie ruszek F6, żeby w razie jakiegoś bicia tam ten pion nie podwisał. Także myślę, że zdecyduję się na to i myślę, że nawet król D7. Może właśnie król D7. Król centrum raczej dobrze się będzie czuć w tej końcówce. Kurczę, nie wiem, jakieś takie może tutaj trzeba grać numery, bo skoczek B3 mnie trochę niepokoi. Może niepotrzebnie. Mam ideę, żeby grać C4 albo CD. Generalnie, okej, dobra, ten ruch trochę dziwny. Czy on chce grać B4? To jest trochę dziwne. Nie wiem, czy ja w ogóle i tak mu nie zagram A5, bo jakby udało się tego pionka kiedyś zafiksować, oczywiście na razie nie ma mowy o tym, ale kiedyś to może być to dobre, także myślę teraz dosyć ostro o tym ruchu. To trochę dziwne, ale wydaje mi się, że ma sens, bo nie wiem, czy on chce nie zagrać B4 i po biciu biciu chce próbować zrobić, żeby ten pion był właśnie słaby, później skoczek B3. Także A5 trochę może mu to pokrzyżuje plany. Dobra, jak on gra A3, to ja zagram A5. Dobra, ten ziom jest szybki, trzeba być też szybkim. Prawdopodobnie goniec E7. Nie wiem, czy chcę wymieniać od razu te gońce, to jest wielkie pytanie, ale wydaje mi się, że może szacunek dla gońca, dla pary gońców być dobry, mimo że ten goniec jest wkurzający, to wydaje mi się, że warto byłoby tu E4, nie chcę tego zbić, czy tu, może i tu. Nie wiem, czy to E4 podchodzić mu prosto pod tempo, może i odejdę tu na razie. Wydaje mi się, że wiele już widziałem takich przykładów, żeby właśnie szacunek robić dla tych gońców. Okej, on otwiera pozycję, co jest... Nie jestem przekonany, czy to dobry pomysł dla niego, no bo jednak mam tą parę gońców. Ale właśnie jak też to wykorzystywać? Kurczę, bardzo bym potrzebował tego pola właśnie dla wieży. Czy zagrać w ogóle A4 na razie, zgodnie jeszcze z tym, co miałem, żeby ten pion tam nie poszedł. Bo chciałbym zagrać kiedyś goniec D6, ale właśnie na przykład jak zagram goniec D6, to skoczek B3 i te czarne pola słabe. Także wydaje mi się, że ograniczenie tego skoczka jest tutaj sensownym pomysłem. Chyba tak zagram.
Dziwne takie, nie? Granie pionkami. No ale dobra, ma to jakiś sens, mam nadzieję, nie? Właśnie stawiam, że w którymś momencie może tak, może tak, dobiorę się do tego pionka i też odbieram ważne nie tylko to, ale tę ideę skoczek B3. Wydaje mi się, że znowu, że Gukesh grał podobnie. Chociaż mogę oczywiście wszystko miksować i pamiętajmy, nie grajmy z pamięci, ale coś mi tu jest sensownego. No i czas wprowadzić gońca. Teraz już mogę, myślę, zagrać goniec D6, bo nie mam tej idei skoczek B6. No i właśnie, teraz czy ja chcę zagrać tak? Ten skoczek będzie bardzo cienki, nie? Po jakiejś wymiance. Nie musi oczywiście wymieniać, ale po wymiance. Szybko na tego pionka będę mógł próbować napadać. Oczywiście ten król w centrum, czy on mnie jakoś nie potwiera tutaj? Take, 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 take. Goniec D6, take, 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 C4. Zamknę. Kurczę, nie wiem, czy grać goniec D6, czy goniec E7, ale z drugiej strony jak zagram tak, to te wieże są dosyć nędzne. Dobra, nie mam czasu, gram tak. Mam nadzieję, że mogę się powołać na tą wskazówkę zasadę, że przewaga pary gońców polega na tym, żeby w dobrym momencie oddać. To takie zdanie, które w jakichś książkach możecie spotkać. Czy to ma sens w tej pozycji? Nie wiem. Trochę się obawiam bicia i C4, bo jeśli on by mi dał jeden, dwa ruchy, zagram wieża B8, no to z tym pionkiem mogą być realne problemy. Także trochę się obawiam jakiegoś bicia, bicia i zbicia na przykład tu i C4, czegoś takiego, albo zbicia, zbicia i C4. To w ogóle wygląda najlepiej dla niego. No to wygląda nieźle. Ten goniec powinien szybko tutaj gdzieś przyjść. Potrzebuję naprawdę z jednego, dwa ruchy, żeby zagrać głównie wieża B8, pewnie goniec G6. Ok, to dziwny ruch. Oczywiście rozumiem ideę, ale mimo wszystko dziwny ruch. Nie wiem, czy nie zacznę od wieży B8, bo chcę zagrać E5. Ok, ale to zbiję, zbiję, odejdę. Zbiję, to tego zbiję. Dobra, zacznę od wieży B8. Spytam się, co tam słychać u tego pionka. Goniec G6 często, jak ta wieża obroni przyjdzie tu. Po E5... Chyba po prostu odejdę na razie. Nie wiem, czy to wybija. Chociaż wybicie też proponuję otwartą linię, też ma to oczywiście sens. On na pewno musi szukać coś dla tego skoczka. Ok, i teraz właśnie myślałem albo o tym ruchu. Może nawet tak zagram. Ten goniec nie robił za dużo. Teraz jednak gdzieś tam tego pionka może trochę spowodować zafiksowanie. I teraz myślę, że jest pora, żeby tą wieżę dodać do akcji. Ona nic nie robi, tylko w jaki właśnie to sposób zrobić. Bo czy on chce zagrać B, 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 B. Mogę też w ogóle... No to mnie ciekawi, żeby zbić i po biciu zbić na E4. I wieża B3. Czyli tak, bije, raczej powinien zbić pionkiem. Nie wiem, czy powinien, ale chcę. I po biciu. Jak to zbiję, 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 zagram wieża B3. I w ogóle grozi mat jakiś, grozi wieża B8. Podoba mi się to, idę w to. Idę w to, to wygląda bardzo, bardzo strong. To wygląda bardzo, bardzo strong. Raczej musi odbić.
No i dobra, i teraz właśnie z tym, tylko nawet nie wiem, czy nie zbić to gońcem w sumie. Potem on koń C4 jakieś będzie mieć, także chyba od razu, żeby sprowokować tą wymianę, zbiję gońcem. Jak bije dwa razy wieża B3, no i tutaj ten król jest chyba w dosyć mocnych tarapatach. Jak nie zbije, no i dobra, i wieża B3. Mogę zacząć od F5 wieża B3, albo po wieża B3 on ma F5. Ale kurczę, to wygląda, jakby naprawdę gdzieś ten mat już miał być jechany. Ale gdzie on jest? Jest kurczę blisko, nie? Mogę zacząć też od F5, co też jest dobre, ale nie, no ten ruch musi być. On jest aż tak dobrze wygląda, że no nie mogę się powstrzymać, żeby go nie zagrać. F5 only ruch. No i właśnie teraz gdzie jest ten mat? Znaczy może też nie być mata, może oczywiście przesadzam, też jest taki scenariusz, aczkolwiek serio to wygląda turbo kusząco. Mogę to olać w ogóle i pójść po pionka, co ma dużo sensu. Chciałbym dać mu mata, ale czy mogę dać mu mata? Wieża B8, take, take, wieża C1, król tu, C2, take. No chyba nie widzę, jak mu dać mata, to może na razie oleję to i pójdę po prostu po pioneczka. Take, take, take. Kurczę, tylko właśnie po wieża, bicie, bicie, wieża C1, król D6, wieża C4, wkurzające. Take, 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 take. Dobra, będę tamte pionki zgarniać. Okej, powinno być dobrze. Wezmę tego i będę tam próbować zgarniać. Powinno być dobrze. Kurczę, ale patrz, ja nie wiem, jak to ze mną jest, że pewnie jak oglądacie Marcina, u niego częściej jakieś dymy, a u mnie no człowiek chce, ale kurczę, zawsze jakoś ta natura <laughs> prowadzi do jakichś takich, no, nudnych bym wręcz powiedział pozycji, nie? Jakichś takich spokojnych, technicznych. A kurczę, chciałby się podymić. O, ale teraz jeszcze widzę drugą opcję, żeby w ogóle zagrać G5 i F5, jakieś takie siatki matowe. Nawet nie wiem, czy nie zagrać tak, czekajcie, czy to ma sens. Tylko wieża C6 wtedy podstawiam, to nie ma sensu chyba. No dobra, czyli na razie gram tak. <clears throat> Spodziewałbym się wieża C4. I wtedy mam wybór, albo mogę tego zbić, albo mogę jeszcze spróbować ugotować tą siatkę matową. Tylko jak zagram tak, wieża C1. No to zbiję. Dobra, biję, no i liczę, że właśnie jeśli się wszystko powybija, no to ja tam pierwszy mu powybijam te pionki. Okej, nie? I liczę, że to jest rozsądne. Czy to prawda? No idea. Dobra. No liczę, że te moje... Ale kurczę, no nie wiem, czy to prawda. <sighs> Że zbiję, złapię tego pionka i jakoś te pionki sobie dojdą. No nie jestem przekonany. No może powinien być. Król trochę aktywny. Okej.
Okej. Czemu nie zbiłem? Wow. Kurczę, jakoś bicia w jeden muszę poćwiczyć. Możliwe oczywiście, że nie ma to różnicy, ale król F5 trochę mnie tak bije. Dobra, bije. Czyli po tamtego pionka. Mogę też zagrać wieża A2, król F5. Bicie, bicie, ale to będzie trudne do wygrania. Bicie A6. Kurczę, ale to też będzie trudne do wygrania, cholerka. No dobra, ale chyba pójdę w to. I teraz mi jest potrzebny jakiś dobry ruch. Może król E6? O, może król E6, żeby nie wpuścić króla. To wygląda nieźle. F5 też chcę zagrać. Oczywiście tu scary, ten pion mega, mega scary. Dobra. Zagram tak. Może to moje pójdą, co? Pójdą, nie pójdą? Checkersa dam mu, nie? Ojej, to trochę wkurzający ruch. Kurde, to co ja myślałem? Co ja zrobiłem? Czemu ja nie dałem mu tu checkersa? Mati, kurczę, ty gałganie. H3, check. Idzie, idzie. Dobra, no może dojdą, no nie wiem. Muszę uważać tylko, żeby tej wieży mi nie odciągnął. No właśnie, co teraz? Teraz jakiś taki... Jakiś patowa sytuacja, może tak w ogóle? Czy, aha, on mi chce dać szacha na wieża H6. Tu. Kurde, jak to wygrać? Jasny gwint. Teraz to już... Tu, tu, tu. Tu. Może tak, dziwaczny ruch na maksa. Kurde, no nie jestem przekonany, ale czas tyka jeszcze szybko. Tam na pewno była wygrana. Ajajajaj. Teraz sprawy się komplikują. Nawet wieża C7 silna. Dobra, to tu. Dobra, lecę. Dobra, lecę. A może jest okej. Wieża C, bije król F5, król G3, dobra. Może jest okej wszystko. Słuchajcie. Zbije, nie może mi zbić, bo G3. G3? Co jest? Ziomuś? G2? Może będzie coś z tego. G2? Dochodzę na hetmana. Save primów. Wydaje mi się, że partia była niezła, ale w paru momentach mogłem tak, wiecie, troszkę dokładniej, troszkę, troszkę. Dobra, nie ma tu pata, co?
Chyba nie ma mowy o pacie, co? Po tym szachu. Za to jest mowa o pacie. Nawet zbiję mu tego pionka, why not? Mamy to. Jest, misja trwa 273. Jest, jest, jest moc. Dobra. Zobaczmy, co w trawie piszczy. Zobaczmy, co tu w trawie piszczy i mamy 91,7, także bardzo dobra, myślę, techniczna partia. Dobra, i tu było tak, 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 tak. I co tu mamy grać? Jest tu jakaś przeglądarka? Hetman A4. Skoczek D7, większość osób gra. Czy to była to partia Gukesha? Chyba nie. To partia na przykład Wiktor Golis, słuchajcie, Eric Rosen tak grał czarnymi. Nie, to zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, bo jestem ciekawy. Skoczek D7, goniec B5, ok. Hetman C8. No nie, ale to była jakaś bardzo podobna seria, nie? Wieża C1. Dobra, czekajcie, wróćmy do enginka. Tak, to jest dobre. A6 bardzo dobre. Stoimy lekko lepiej. F6 jest ok, król D7 jest ok. I patrzcie, A5, co za klasa, wow, najlepszy ruch. Bardzo fajny ruch, wydaje mi się. Odejście gońcem ok. Na F5 najwyraźniej lepiej. Aha, żeby od razu stanąć P4 na G6. A jakie to jest różnica? Aha, że teraz może przez C4 grać, bo P4 mogę w sumie... I patrzę znowu A4, co za klasa, zafiksowanie tego pionka, żeby tego nie było. -1, patrzcie, parę gońców naprawdę jest moc. Okej, jednak ta wymiana, jednak trzeba szacunek dla gońca robić, co? Jednak właśnie albo goniec G6, albo po prostu tu iść wieżą. Patrzcie, to jest niesamowite, że naprawdę w większości wypadków Mr. Engine docenia właśnie, szanuje tą parę gońców i naprawdę nie wymienia. I nawet taki ruch, patrzcie, wieża 7, wieża B7, wygląda wolniej, nie? Wieża nie gra, goniec nie gra. Gońce beznadziejne na razie, takie, no, nie są dobre, ale one kiedyś zabłyszczą. A ten ruch też jest ok, ale daje mu jakąś szansę na rozwinięcie się pół DC. DC, G4, H4, jakoś tam to będzie. No F4 cienki ruch i tu już go siąma. Ale patrzcie, same najlepsze ruch oprócz tego gońca D6. No i teraz po biciu, biciu, biciu mamy już wygraną pozycję. Tylko wydaje mi się, że mogłem to wygrać nieco szybciej, bo tu, tu, tu. Ok, może wieża B2 od razu, może wieża E8. Ten ruch trochę taki z automatu dający szansę, ale pozycja powinna i tak być, wydaje mi się, że chyba przegrana, przynajmniej tak mi się dało, że coś pomiędzy. Tylko tu może wieża H2, nie wiem czemu nie, ale dobra, H4 też jest ok. To jest oczywiście, no nie byłem pewny, ale wygrana. Król E6 nice. F5 nice, tylko tutaj, no czemu nie szach na A3, kurczę. Chociaż dobra, G4 też niby wygrywa, dla człowieka trochę trudniej to było, ale dobra, nawet nie wypuściłem tego. Było wszystko pod kontrolą. No i dobra, i tu win. GG, dobre, dobre zwycięstwo. A możemy szybko, czekajcie, czy uda mi się, jakbym zrobił sekundkę, czy uda mi się pokazać tą partię, którą mówię, czy to w ogóle ma sens, czy nie.
Bo naprawdę bardzo fajna. Mogę Wam pokazać tylko początek, o ile ją znajdę oczywiście tak szybko. Tak, to było to. Zobaczcie, czekajcie, widać, wskoczyło. O, muszę coś tu trochę poprawić, poprzestawiać. Ok. Tylko początek Wam tu pokażę jako taki lekki dodatek, bo wydaje mi się, że było nieco podobnie. Zobaczcie, że ta linia, rzeczywiście, patrzcie, ma 4 goniec B5, nie, to dobrze mówiłem, patrzcie, to samo, nie wiem, czemu tej partii nie było w książce, ale właśnie kojarzę, że tutaj też był ten ruch A5 i właśnie tak samo go dojechał i naprawdę pięknie później na tę parę gońców wygrał to. Bardzo ciekawa partia z olimpiady z tamtego roku, 2.24, ja się mówiłem 2.23, 2.24, czas nie płynie tak szybko, dajcie znać w komentarzach, mogę to nagrać, a dzisiaj to już piękne zwycięstwo, 2.273, lecimy dalej. Dzięki wielkie za obecność, pozdrawiam.